Jestem rozładowany i stoję w takim miejscu tutaj blisko centrum, no nie blisko, no ale, ale no blisko centrum Paryża. W zasadzie to jest około pięć kilometrów, no ale to jest blisko, bo to tutaj to już jest tak gęsto tutaj zabudowane, zabudowane tutaj miasto. No załadowałem się i na razie czekam na ładunek. Powiem wam, że stoję tu w, kurwa w takim miejscu, że nocki to tutaj na pewno nie chcę robić, no, mimo że tam w, w baku mam, ja wiem, z pięćset litrów, nie no, z czterysta, między czterysta a pięćset, pusty jestem. To tutaj podejrzewam, no nawet by mi kurwa pust-, powietrze z naczepy zajebali, jakby mogli. Tu później wam, za chwilę wam pokażę, bo tutaj przede mną stoją trzy busy. Tu goście zbiera, zbierają złom, tu rozpieprzali jakieś silniki. Yy, no rozpieprzali, wyciągali miedź, nie wiem co tam kurczę wyciągali i na pewno tutaj nocki nie będę chciał robić. Jak chciałbym przede wszystkim dostać ładunek. Jak ładunku nie dostanę, to gdzieś się muszę przenieść na jak, gdzieś na autostradę, na jakąś stację. Mimo że tutaj w rejonie Paryża naokoło, nawet na tych autostradach nie jest tam jakoś bezpieczniej, ale na pewno moim zdaniem bezpieczniej niż tutaj, bo tutaj to sami dziwni jacyś goście łażą i nie będę tutaj na pewno sterczał. Tutaj na tej firmie się rozładowałem, tutaj co widać. No i ogólnie tutaj widzicie taka ciasna ta droga. Co jakiś czas auta jeżdżą, nie umieją się zmieścić nawet. Zobaczymy. Na razie tu stoję. Tam bus, tu trzy busy, tam jeszcze jeden. Kuźwa. Czekam na ładunek. Dobra, powiem wam tak, spierdalam stąd, kurwa. Ubieram buciory i palę silnik tu z przodu, kurwa, busy. Na styk, z tyłu tam. Z tyłu też busy. Jakiś tam, kurwa, gościu z tyłu się czai przy drzwiach. Nie wiem, czy nie zaglądał czasem do naczepy, ale jest pusta. Ja spierdalam, bo jeszcze zostanę bez moich, kurwa, czterystu czy pięciuset litrów paliwa. Jadę gdzieś na stację w jakieś inne miejsce. Tu za dużo brudasów, kurwa, z każdej strony.
Widzicie, za jakiś czas busy przyjeżdżają, siedzą w tych busach, gadają, zaglądają. Tylko wyjdę do tyłu, zobaczę, tam też jest bus. Ile mogę cofnąć, żeby nie narobić czegoś i jadę gdzieś w inne miejsce. Tu mi się w ogóle nie podoba. To za dużo, kurwa, dziwnych ludzi to jest. Dobra, idę, idę zobaczyć do tyłu. Idę zobaczyć do tyłu, ile mogę cofnąć. I jadę stąd, jadę na stację. Teraz skoczę na autostradę, jadę na stację, na Shella. No dobra, cofam, za mną Rumuni, powiedziałem im, że cofam metr. Jadę stąd, pizdu. Dobra. Powinien, powinno mi to starczyć. Jadę stąd, kurwa, nie lubię w takich miejscach stać. Wszędzie busy, a jacyś kurwa dziwni goście w tych busach. Zobaczcie tutaj, jak drzwi otwierają po prawej. Patrzcie, co robią.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Patrzcie tu w prawo. Kurwa, rozjebali wszystko.
W prawo.
Widzicie, jak ciasno? Kurwa, tu w prawo muszę skręcić teraz. <laughs> Powiem szczerze, że no nie mam często rozładunków, kurwa, w takich miejscach. Kurwa, prawą stroną na styk tam na tych słupkach. Nie mam często rozładunków w takich miejscach. I nie będę stał w takich miejscach, bo I widziałem, jak oni rozpieprzali to, te swoje skarby, to mogłem tu skręcić. To wcale bym się nie zdziwił, jakby mi kurwa baki podziurawili i zdoili mnie, bo mam przecież te zabezpieczenia.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Wolę na zimne dmuchać, o tak powiem.
Potem zakręt w lewo.
Wolę na zimne dmuchać. Gdzie to w prawo? Jadę na stację.
W prawo. Potem zakręt w lewo.
Jak dostanę ładunek, to pojadę do stacji, jak nie, to tam już zrobię pauzę do jutra. No jadę na tego Shella, co mnie pocięli, więc... No ale na pewno, ale na pewno tam będzie bezpieczniej.
Jesteś poza trasą. Nowa będzie lepsza.
Tutaj w prawo.
Ostro w prawo.
Ostro w prawo. Jedziemy w jakieś bardziej cywilizowane miejsce. Najlepiej się rzucić i spierdalać tam z takich miejsc. Ogólnie to tak nie przejmowałem się żadnymi gadkami typu kradzieży paliwa i w ogóle jakimiś tam kurwa Rumunami czy Czarnochami, czy nie wiem kim tu jeszcze się przejmować trzeba, dopóki mnie nie opierdolili z tego paliwa. Także teraz to już yy, może czasami jestem zbyt ostrożny, ale wolę być zbyt ostrożny niż lekceważyć sobie niektóre, niektóre rzeczy. Muszę się stąd wydostać jakoś. No ale teraz y, ja z przodu by stanęli, bo stanął przede mną na ani nie pół metra, jeszcze mniej, z tyłu by stanął na pół metra i już bym nie wyjechał w nocy. I koniec. I co? I musiałbym tam sterczeć.
Za sto metrów w lewo. Potem w prawo. W lewo. Potem w prawo.
No już wyjeżdżam na główną. Na główniejszą drogę wyjeżdżam już teraz. Długo to czerwone tutaj. Dobra, gdzieś tu. Ten tu stanął, patrzcie. Ten tu stanął na awaryjkach. Kurwa się nie wyłamie w lewo. I ten tu jeszcze stanął. Ja pierdolę.
Muszę tak pociągnąć najpierw. Teraz tak. Ten tutaj mi cofa.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
No musiał cofnąć, bo bym mu kurwa ładną audicę no prze, przetargał. W prawo.
W prawo.
Dobra. Co tu za droga? Coś? Kurwa, jakoś tam nisko. Ja nie wiem, co tu za droga jest. Nie no, normalnie. Dobra. No patrzę sobie tutaj na mapę, bo gdyby mi nawigacja mnie w jakieś dziwne miejsce pociągła, no to... No to ja sobie tutaj widzę, gdzie jestem i gdzie ja mogę, gdzie mogę jechać. No, tutaj prosto mam tędy wjazd na, na autostradę zaraz. Jest okej. No, za mną też jakaś ciężarówka jedzie. Tutaj w tym miejscu jestem pierwszy raz. No ale za chwileczkę już na autostradę wyskakuję. Trzeba patrzeć, bo tu widzicie, dzieciaki latają po pasach. Niech idą, no. Dobra, niech idą. Nie, stoją tu. <laughs> Kurwa. Język mi pokazała. <laughs> I następny na awaryjkach. Kurde. Tu muszę prosto jechać. Nie wiem, o co kaman. Widzicie, tu już jest duży ruch, tu jest... No miasto, no miasto tu jest, zobaczcie. Jedziemy. Gościu zmienił zdanie, w lewo skręca. Za chwilę skręca w lewo.
I co? Ja tutaj mam, oni mają czerwone, ja tutaj mam zielone. Dobra, jeszcze kawałek i... I będę tam, gdzie ciężarówka powinna być, na autostradzie.
Za sto metrów w prawo.
Brawo. No przede mną już autostradę widać. No i nie wiem, co to stadion jakiś.
W prawo.
Tak, stadion. Nazywa się Stadion de France. Wiem stąd, bo piszę na mapie. Tak to bym nie wiedział. Jedziemy na stację chronić nasze pięćset litrów paliwa. <laughs> Dobra. Jedź, kolega. Teraz mamy w lewo
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
A osiemdziesiąt,
Potem w prawo.
na A osiemdziesiąt sześć wjeżdżamy za chwileczkę. No i po lewej, albo na wprost, na wprost po lewej McDonald's. Ładne palmy tutaj sobie powystawiali takie. Nie no, dostawa fajna, powiem szczerze. Ciekawa bardzo, przede wszystkim ciekawa bardzo. Patrzcie, tu już z prawej mnie atakują. Kurwa, on miał w prawo jechać.
W lewo.
Widzieliście, jaki kurwa chuj?
Potem w prawo.
W prawo miał prosto jechać, a on mi tu w lewo pojechał. No i dobrze, że ja tak kurwa ruszyłem jak słoń.
W prawo.
Bo... No bo co? Bo byśmy się kurwa spotkali. No i chuj, że nie moja wina, ale zaś by było stanie i, i, i ten, i papierki, i policja, i nie wiem co jeszcze. Kurwa tutaj jeżdżą. Zauważyłem to właśnie.
Dwa kilometry. Pięćset metrów prosto.
Dobra, wjeżdżamy na autostradę i ciśniemy na, na Shella, na parking. No dobra, no co, jesteśmy już na autostradzie i wyłączamy kamery, bo tutaj to wiadomo co jest.